Hejka, witam wszystkich w nowej serii na naszym kanale, ponieważ dzisiaj razem z mamą i razem z tatą i także z moim bratem małym znajdujemy się w Robloxie na jakimś tam serwerze, czy tam w grze Brookhaven. Kazali mi zagrać w to, ja w sumie jestem tutaj pierwszy raz i nie do końca rozumiem, o co tutaj chodzi. Także witamy wszystkich.
Chyba wszyscy są pierwszy raz oprócz gościa.
No ja raz coś tam grałem, próbowałem, ale nie mam pojęcia. Ja ten jestem w koronie, o teraz co skacze, to jest debeściak ja stary.
Nie wiem, ja w ogóle w Robloxa za bardzo nie gram, bo mnie ta gra jakoś bardzo nie kręci, że tak powiem, ale gramy dzisiaj pierwszy raz i w sumie nie wiemy totalnie, co tutaj zrobić. Pojawiliśmy się, mamy jakieś postacie
Ja jestem ta
No mama...
i
Blondie. Ja jestem ta Blondie.
tutaj można jakieś samochody chyba, o!
A ty młody? Młody ty który jesteś?
Co?
W okularach.
No ten w brązowej kurtce w okularach.
To jest Elvis Presley.
Dobra, bierzemy tutaj jakiś samochód, bo widzę, że można.
A chodźcie na policję zobaczyć, tutaj jest.
A po co na policję?
Zapytamy się tam, o co tutaj chodzi w ogóle.
O, jakaś dziewczynka tu płacze.
Co ty...
Kto to tak płakał tam?
O jaki samochód?
Płakał.
To ty żeś wziął ten samochód?
To mój, tak. To jakieś pajace do mnie jakieś...
No ktoś tam wskoczy.
A czemu oni mogą wskakiwać do moich samochodów?
<laughs>
To jest bez sensu.
I jeszcze fruwasz.
Chodzisz tu, mama?
No kto tam? O, tu siedzi jakaś i płacze.
No to czekajcie. A jak mam tu wejść?
Ale gdzie ty chcesz jechać tym samochodem?
No.
A najmłodszy?
Już?
Skakujesz?
No ale jak mam tu wsiąść? Jak wy tu wsiadacie?
Klikasz na niego po prostu.
Ja wszedłem normalnie w niego i on mnie zabrał.
To czekajcie. No ja też jestem. Czekajcie na
Jak
Ale gdzie to...
młodego, Boże.
się tu pisze?
Już pędzi, pędzi. Wsiadł tu.
Nie mam jej. O, siad z przodu. Jak tu się teraz patrzeć?
No.
Ja pierdzielę.
Możesz sobie tak nawet przybliżyć.
No i przybliż sobie myszką sobie tak, wiesz, tym kółeczkiem tam pokręć i wsiadniesz do środka.
Ja wsiadłem, no i gdzie jedziemy? Trzeba było się przejść tam obok, a nie będziesz jechał jakimś samochodem.
Nie wiem. Dobra, ja jeszcze nie wiem, co tutaj się robi.
No pojedziesz gdzieś za miasto i nas jakieś zombiale zjedzą albo co.
No to dobra.
Ale
A tu płacze.
płacze tu dziewczynka?
No.
No właśnie, ktoś tu płacze i nie wiemy, kto to jest. Wysiadka już, bo jest morze, wracaj.
Ojejki. A jak tutaj z nią pogadać?
Ja młody i wjechałeś do wody.
Nieprawda.
Weź w to, o to.
Tu?
A teraz wjechałeś w jakieś zielone coś.
Nie?
Nie to.
Bo ja nie wiem, co się...
Wróć do tego miasta.
No dobra, już wracam.
Tu?
No. I na o tu.
I?
O, ja pierdzielę, pozabijasz nas to.
Napis o.
Ja pikole.
Ja stąd wysiadam. No i co robisz? No i co żeś to narobił z tym samochodem?
Odjeżdżam.
I zgubimy się teraz.
Ty się zgubisz, ty tylko wysiadłeś, chodź.
A, bez sensu, nie trzeba było to.
Źle to jest.
Bez sensu ta gra. O co tutaj chodzi?
Dziewczynkę.
No jak tu się pisze?
Wróć do miasta.
No to a co robię?
Czego ja nie piszę?
Gdzieś tędy to się jechało.
No piszesz.
Ja cię kręcę, co ty
Ale nie piszę na przykład, kto płacze, bo chciałam się zapytać.
No i jesteśmy.
Janeczek.
No i tu jest jakaś fontanna, tutaj koło tej fontanny. Dobra, ja wysiadam. Chodźcie tutaj. Wysiadamy.
Jak się stąd wysiada? Na spacją.
Spacją.
I co tutaj na tej policji niby jest?
I spacją i co? Dobra, wyszłem. No,
Policja.
Ale jak?
<gasps> Wziąłem pracę, jestem policjantem teraz.
tak, tak. Ciekawe jak.
No ale już to oddałem. Nie wiem, o co w tym chodzi.
A czego mi tak teraz daleko? Jak mogę to przybliżyć? A.
Scrollem.
Jezu, a to się nagrywa wszystko to, co my robimy?
No niestety tak.
Boże, ale a jak ja mam wyjść tutaj z...
Samochodu? O, jedziesz na rowerze.
No? Dobra, wyszłam.
No wróćcie, idziemy na policję.
A
Kto idzie ze mną na policję?
kto został? Kto został?
No ty zostałaś gdzieś tam.
Ale kto został jeszcze w samochodzie? Ktoś został, ktoś jechał.
Samochodu już chyba nie ma.
Nie no, ktoś jechał w tym samochodzie. Janeczek, to ty?
Dobra tam.
No to wysiądź z tego samochodu.
Ja pierdzielę, to jest skomplikowane jak pierni. Nie wiadomo, o co tu chodzi.
Nie wiem, to jest...
Tu się
Nie
Ale gdzie
jakiś
wiem.
zostawiłeś samochód na środku?
domek.
Ale to nie jest nasz samochód, ktoś go zabrał już. Jasiek go zabrał.
To Jasiek tam...
No, skoczyłem tutaj.
Ale mam teraz brykę.
No ale to co, będziemy tak tutaj stać? Ja idę się przejść.
Ale bo ja nie wiem, o co tutaj chodzi w tym.
No właśnie, kto nam podpowie, o co tu chodzi? Jak to zacząć i w ogóle...
Mama.
Motel tu jest. Plac zabaw.
Ja poszłam. O, kto to tak?
Co to się stało?
Młody się wykrzaczył?
To? Ja nie wiem, co ja tutaj robię w ogóle. Jakąś ciężarówką się wtrynoliłem w coś.
To słychać było.
No.
A, słychać.
Mhm. Ja idę na lody.
Na co?
Na lody.
Gdzie wy jesteście? No to czekaj, ja idę z tobą.
Ja jestem.
Ciężarówka jedzie, uwaga.
Matki. A jak tutaj się...
Ale bo ty, mama, coś nie rozumiesz.
Tak.
Mama, ty jesteś jakaś inna, no.
Mama, kliknij na mnie.
No jak?
Mama, kliknij na mnie.
A jak wziąłeś tego loda?
Mama,
No, po lewej ci się powinno wyświetlać teraz.
Ale co? A bierz, dobra.
A ty, tata, widzisz? No.
Mam.
No.
No,
Mam.
Masz, ojciec.
jest. O, mam!
No mam. Mam, klikłam.
Jakiś miętowego, czy co to jest?
Podałem.
No.
kliknij.
Klikłam.
No i na ręce weź. No i
Co mam wziąć na ręce?
no mnie. Kliknij na mnie.
No, ciężarówka tu chciała wjechać.
Nie da się nawet
Kto to zostawił tą ciężarówkę?
o tym.
Ja.
Nie tym, tylko
Można jakiś dom tu mieć?
No chyba można, nie? Że tutaj się strasznie źle kieruje tym. Ja to nie mogę ogarnąć tego kierowania. O, wlazłem do tej ciężarówki.
O. Ja mam dom teraz.
No co to się dzieje? No?
musisz.
Tu masz podaruj albo... Dobra, idź na swojego tego awatarka sobie skocz.
O, ja mam dom.
Gdzie masz? O tu co stoi?
Nie no, kupiłem sobie gdzieś tam.
A tak.
Kwiatki mi dajesz? A. Ale jak ja mam stąd?
Skomplikowane to jest.
Bardzo, ja nie wiem, co ja tutaj robię.
To trzeba się podowiadywać, o co tutaj kaman w tej grze, bo...
Mama, chodź.
Gdzie jesteście?
Oj, garaż tu mam.
No, ja jestem cały czas w lodziarni.
Mam.
Teraz jako...
No to wychodź stamtąd.
No właśnie, a wychodź. Jak?
Czemu nie mogę tutaj pojawić tego samochodu?
Mama kliknę na ciebie.
Dobra, wyszłam.
O.
Wyszłam, idę.
Dobra, ja po was jadę.
Tata.
To ja czekam koło lodziarni.
Gdzie? Którym samochodem?
No i czekaj, muszę tam dojechać pierwszy.
Usiądź sobie tam.
Gdzie ja to jestem? Jesteście w tej lodziarni?
Usiądź sobie. No ja jestem koło.
No.
No to ja już tam podjeżdżam wózkiem golfowym.
A ty, ojciec, długo tak z tym lodem będziesz chodził?
To... A nie wiem, jak go mam zjeść teraz.
Chodźcie. No chodźcie tu.
O, nie mam.
O.
No, czekaj. O, jestem.
Czekaj, a ja nie, a ja...
Z przodu.
Kliknąć musisz. O, jesteś. Dobra,
No.
Korona mi wystaje z dachu.
pokażę wam mój dom.
Jedziemy. Co to tak trąbi?
O.
O, ktoś tutaj.
A wiesz, gdzie to teraz pojechać?
No wiem.
Gdzie?
No tutaj.
Ale w ogóle nie jeździsz z przepisami. Jak ty to jeździsz?
Jeżdżę, jeżdżę.
Jak ty? No gdzie to skręcasz? Ale jedziesz pod prąd teraz.
Dobra. Tu jest mój dom.
No to i...
<laughs> Skąd wiesz, że to jest twój dom?
O, jest podpisany nawet.
A skąd go wziąłeś?
Wysiadamy. No z frontowni.
Jak?
No, zamykasz tu coś, bramę jakąś. A jak to otwierasz te drzwi?
No i to jest mój dom. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
A jak to zrobiłeś, że to twój dom?
Normalnie.
Oj, komputer
Oj, tutaj można nawet prysznic brać.
i łóżka?
I na kibelu siedzieć.
Tak, tak, tak. A jak to się robi?
No tak, tak.
Tyle masz tych
O.
I lampy się...
pomieszczeń? O, co to jest?
Kto to, kto, a, lampy jakieś włączyliście.
Lampy? Ale ja nie wiem, kto włączył.
Oj, safe mam z pieniędzmi.
To dawaj. Komputer. O, siadłem przy komputerze. Mogę coś tu na nim zrobić? No i gdzie tutaj się...
Zawalisty mam dom, co?
A twój dom to jest pewnie.
No widzisz, popatrz.
No mój dom, a czyj inny?
Co to robicie?
No chciałabym się położyć i właśnie chyba to tak i połóż się.
Co to żeś włączył? A te drzwi to można otworzyć czymś?
Połóż się. Patrzcie się, patrzcie się na mnie. O.
Co? Wy jakieś tej lampy dziwne powłączaliście, wyłączcie to.
Ciekawe jak. Ty chodzisz z tymi pieniędzmi. O, ciemno teraz się zrobiło. Kto to tak włącza?
Którym wy to włączyliście? To mama coś tutaj kliknęła którymś tutaj na to światło i nie wiadomo, jak to wyłączyć.
A gdzie ten najmłodszy jest? Ty leżysz koło łóżka, nie na łóżku.
Ja wiem, <laughs> a nie potrafiłam wstać.
Mama, powyłączaj te światła.
A teraz? Ja nie wiem, jak się włączyło, ja nie wiem, kto ich włączył.
Kto to włącza?
Z odkurzaczem biegam.
Tutaj świecą.
Wiecie co, to chyba nie jest gra dla nas.
A, tam nie dla nas.
No jak nie?
Jak. Lodówka, patrzcie, mam pizzę w lodówce nawet.
Trzeba się nauczyć i będziemy grać.
To jest za ciężkie tutaj.
O, weszłem, tu jest pralka. Nie, a, tu jest garaż.
A co to rzucasz, młody, Janio? Pieniądze? To daj mi kasy. Po co tak wyrzucasz to? No to daj. Mogę coś za to kupić?
Tutaj obok jest wolne miejsce na dom.
Kliknij na.
A,
Gdzie?
O tu o.
wiesz. A skąd miałeś tyle kasy?
Za darmo to jest. O tu tata sobie klika, że na to.
A jak mam to schować?
Kliknij sobie tutaj.
Ale to się pewnie nie zapisze, nie?
Nie wiem, kliknij sobie tu.
Czego?
A klikłem i co?
A czego nie ten?
Jakiś ja młody.
No, no nie, no jak ja mówię.
Stary kurt. Waktant?
No wakant to znaczy, że wolne.
A, aby zmienić dom, musisz poczekać 10 minut. To jak zmienić?
To pierwsze musisz sobie wybrać jeden, a potem, żeby zmienić, będziesz musiał czekać 10 minut.
Aha, muszę sobie
Chyba.
Coś się zapytać Kuby?
tutaj wybrać, jaki chcę.
Mama, mogę coś się zapytać?
No.
Możesz.
O, robi mi się dom. Buduje się, patrzcie.
Wszyscy robią swoje domy.
Mów bracie starszy.
Dobra, dobra. Ja się nie nadaję do tego Robloxa.
Ja idę zrobić swój dom.
No już chyba za stary na tą grę jestem. Jak to się otwiera tu do ciebie? Otwórz te drzwi.
A skąd mogę wiedzieć?
Mama, chodź tu.
A, tak się wchodzi.
Zrobimy swój dom.
A, ty tutaj to nic ciekawego nie masz.
Ze mną będziesz w domku?
Robię swój dom. Chodź. Patrz, jaka będzie chata.
Ja pierdzielę, ciężko się z tym steruje jak piernik.
Patrz.
To tam ciężko.
Oddal się i patrz.
Będzie skomplikowane.
To się nie można innej?
Chodź za mną.
Masz tu miejsce do nagrywania.
Domu zobaczymy, co tam będzie w naszym domku.
O, siadłem na jakimś tej kanapie.
Spadłem gdzieś.
Jak chodzi?
Można tutaj samolotem jakimś lecieć na przykład?
No puść. No.
Nie wiem, kurde, ja tu nie umiem sterować.
Co?
Oh.
Ja nie wiem, ja jestem w swoim domku, byście zobaczyli, jaki ja mam.
Ja też tu mam prysznic, wanna.
Gdzie ty niby masz dom? Możliwy pożar wykryty w twoim domu.
A,
Złapać dom w ogniu. To znaczy?
Turyn.
to jest dom tego.
Co tam?
Janka dom.
Dom mi się pali chyba.
Pożar domu zgłoszony u mieszkańców 15. Gdzie?
Jak się z tego konia złazi? No dom mi się pali normalnie, co teraz?
Gdzie ten dom? Czekaj, bo musimy, dom się pali.
A jak tu z tego mam wyjść?
Jak tu wyjść?
A tędy.
No Kubie.
Ja nie wiem, ale mi się dom pali.
Wyszłem.
No. A jak tu się wychodzi?
O, siadłem. Po co siadasz na każdym krześle, na każdym łóżku bez sensu? Gdzie ci się to pali? A pali ci się, ktoś ci podpalił pewnie.
No u mnie.
A mogą, tak?
Nie wiem.
No i co? Pali się tu faktycznie. Może się powłączali pewnie jakieś tej. No i co?
I co teraz, jak to się pali?
O matko. No to trzeba to ugasić.
Ale jak?
Kupię za Robuxy.
Ale jak tutaj, jak tu jest gaszenie? Co?
Nie wiem.
Nazwa, farba, informacje, to nie, rozmiar. No jak tu można ugasić?
Może zgaśnie sam.
Nie wiem, ja idę zobaczyć, czy można tutaj łódką popływać.
Kuba, nie miał robuxów. Nie ma robuxów.
Trzeba za to kupić palenie domów.
Co jest?
Trzeba za to kupić palenie domów.
Palenie domu się kupi. To ktoś może mu podpalił, kupił i podpalił. Wiesz?
Wziął i podpalił, no.
Ale tak nie można zrobić, żeby nieznajomych zapalić dom.
O, woda ktoś gasi. Janek ci gasi. Gaśnicą.
No to dobrze.
No to zobacz, jak ci tutaj brat pomaga. A skąd wziąć gaśnicę?
No.
No, to leci aż na zewnątrz.
Skąd wziąć gaśnicę?
Z remizy strażackiej.
O, ja mam statek. Czy tam żaglówkę.
A, słuchaj, młody poleciał do remizy strażackiej, wziął gaśnicę i gasi ci dom.
Ale gaś tam, gdzie się pali.
Gaś tu, gdzie się pali.
No tak.
Co tu jeszcze można robić w tej grze? O, mam tego, kampera. Ja w nim będę mieszkał.
No ugaś, ugaś. A gdzie ta remiza strażacka jest? To może bym poszła i ja.
Nie da się tutaj szybciej jeździć? Co to ma być?
Dobra, chyba ugaszone jest.
Czego ja się tak ślizgam tym samochodem?
Ja nie wiem w ogóle, gdzie ty jesteś to.
Ugaszone, dobra.
No ja nie wiem, gdzie ja to pojechałem.
Noc jakaś się robi.
Hmm? Na górze jesteś?
Jakiś samolot stoi w ogóle.
Okej, to
Księżyc wychodzi, o. Ja cię kręcę.
Chciałabym wyjść z tego domu, a nawet nie potrafię. Kto mnie tu wypuści?
No to na drzwi musisz wyjść, nie?
Do samolotu wsiadłem, co teraz?
Ja nie wiem, gdzie ty w ogóle jesteś. Ja tu biegam po drodze w kółko, bo nie wiem, co tu zrobić.
No to...
Dobra, chyba to skończymy, albo trzeba będzie jakoś poczytać o tym czymś, albo nie wiem,
Ugasiłem. Zapraszam.
Trzeba, ja teraz jakimś samolotem tu chyba lecę.
czy to jest sens.
Chyba musisz zapłacić robuxy.
Może widzowie nam podpowiedzą, co tutaj można robić i
Żadnych pieniędzy nie będę wydawał na to.
jakiś sens ta gra ma. Albo może jakąś inną grę, żebyśmy zagrali. Podpowie ktoś.
No. Dobra, to w tym odcinku kończymy. Dziękujemy za oglądanie w takim razie.
To już tyle?
No tak, taki na próbę.
No tyle, bo nie wiadomo, co tu robić.
Dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że się podobało. Zachęcamy do zostawienia
Aczkolwiek nie.
A gdzie wy w ogóle jesteście?
Przestańcie mi się wtrącać, jak ja mówię.
Ty się w każdej grze musisz drzeć na nas?
To ja się nie drę.
Tak. Zachęcamy do
Młody się drze.
Nie mówię do młodego.
subskrypcji, łapki w górę,
Młody się ciągle drze, bo coś tam gada, a później się drze. Ale uwaga, bo tutaj biegnę.
zostawienia komentarzy.
Biegnę do centrum.
Teraz ty powiedz, że dziękujemy, powiedz, subskrybujcie nas.
Tata.
Ja pierdzielę. Dobra, zachęcamy do zostawienia subskrypcji, komentarza, łapki w górę. Piszcie, co można robić w tym Robloxie, w jakie inne gry możemy grać. I do zobaczenia, hej, hej.
Hej, hej.
Hej, hej.
Hej, hej. A ty, mama, co?
Hej.
Dobra, tyle, bo...